I znowu dzisiaj nietypowo, ale <laughs> inaczej, więc uśmiechnij się, bo mówię ci dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Po raz, uwaga, tysiąc trzysetny. To właśnie dzisiaj mija tysiąc trzysta dni od momentu, kiedy dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące osiemnastego roku rozpoczął się klub piątej pięćdziesiąt pięć i tysiąc trzysta dni wstaję codziennie o godzinie czwartej pięćdziesiąt pięć, żeby z tobą, z tobą spotkać się o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć i dzisiaj też jestem z tobą, ale nie na żywo, ponieważ ten materiał jest nagrany, ponieważ okazało się, że hotel, w którym jestem, niestety ma tak fatalny upload, że niestety rwałoby na wszystkie strony, a filmy na YouTubie zostają, w związku z czym postanowiłem nagrać to wcześniej i e, wrzucić do e, Facebooka i do YouTube'a, żeby odpaliło się to o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć, a ja będę z tobą. Z drugiej strony będę komentował zarówno na czacie, jak i w komentarzach pod, pod moim live'em na Facebooku. Dzień dobry jeszcze raz, jest dwunasty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czterdziesty trzeci dzień roku, szósty tydzień już jutro pożegnamy, a mamy dzisiaj Światowy Dzień Darwina, Międzynarodowy Dzień Dzieci Żołnierzy, oby nigdy więcej, Ogólnopolski Dzień Pisania Piórem i wreszcie Światowy Dzień Bezy. Jest to złota zasada w życiu, wymagać mało od świata, a dużo od siebie, powiedział Władysław Biegański, a jeszcze wczoraj był taki piękny, w tym kalendarzu był taki piękny tekst, że nie ma rzeczy bardziej niewiarygodnej od rzeczywistości, powiedział Fiodor Dostojewski.
Nie ma rzeczy bardziej niewiarygodnej od rzeczywistości, tej przepięknej, niezwykłej rzeczywistości, jaka nas dzisiaj otacza, bo uważam, że żyjemy w przepięknym świecie, dlatego też uśmiechnij się. Dzisiaj nie zdążyłem nawet przygotować sobie herbaty, ale już obiecuję Ci, że zrobię wszystko, aby nagrać kolejny film już. I to jest pytanie do Ciebie, może napisz mi w komentarzu, czy zgadzasz się na to, abym nagrał to w ciągu dnia? Że to będzie po prostu w pięknej scenerii, z jakimś pięknym tłem, z dobrą jakością. Przywiozłem ze sobą dobry mikrofon, także moim zdaniem jakość dźwięku będzie dobra, ale jak widzisz, to jest to ze starej kamery, więc jakość obrazu może nie do końca jest taka najlepsza jak ostatnimi czasy. czterdziesty trzeci dzień roku, trzysta dwadzieścia dwa dni zostały jeszcze do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Do końca astronomicznej zimy pozostało trzydzieści pięć dni, a dzień jest już dłuższy od najkrótszego o całe dwie godziny i dwie minuty. Jest to tysiąc trzysetny dzień klubu pięć pięć pięć, a wczoraj Kamil Nikodem prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, typując trzy tysiące siedemset trzydzieści cztery osoby, a Kamil jest z nami od dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To tyle tego początku. Oczywiście za chwileczkę włączę intro. Kamil, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, masz wszystkie obecności, więc mam nadzieję, że dzisiaj też jesteś. E, natomiast zaraz włączę intro. Nie mam dzwoneczka pod ręką dzisiaj, ale może jutro już gdzieś tu jakiś dzwonek ogarnę i pokażę ci, gdzie jestem. <laughs> Może gdzieś też tu jesteś i się spotkamy i będzie bardzo, bardzo sympatycznie. Już za chwilę intro i mogę nawet włączyć teraz, bo kto mi zabroni, żeby zrobić to na przykład teraz. Wyzywam was, żeby pięćset pięćdziesiąt pięć dni, czyli półtora roku, codziennie wstawać o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
Pierwszy Lucky Day przebrzmiał już dzisiaj, a ja powiem tylko tyle. Ponieważ nie mam dzwoneczka, herba- napij się za mnie herbaty. Dzisiaj nie ze mną, a napij się za mnie herbaty, albo kawy, albo czegoś dobrego. Ja oczywiście będę nawadniał od rana mój organizm, do czego cię zresztą serca namawiam. Dzisiaj nawet przeczytałem w pewnej książce, że jest to bardzo, bardzo ważne i potwierdziłem to, to o czym mówię ci codziennie. A jeszcze z rzeczy taka, pewnie zauważyłeś, że dzisiaj zamieściłem taką grafikę, która na początek wyglądała tak i to zapowiada, że dzisiaj będzie książka. Ale zanim do tej książki przejdę, bo może nie będzie dzisiaj to całe pół godziny, ten dzisiejszy klub, e, niech będzie troszeczkę inaczej, ale wczoraj przeglądałem sobie wczorajsze komentarze jeszcze i napisała na przykład Beata Pawłusiewicz. Pamiętasz może jeszcze, jak w tygodniu o spełnianiu marzeń mówiłem o tym, żeby Rita spełniła swoje marzenie i pojechała do Mediolanu. Otóż, moi drodzy, Rita jest w Mediolanie razem z grupą klubowiczów i właśnie Beata Pawłosiewicz, która jest organizatorką tego spotkania nad jeziorem Iseo, właśnie napisała w komentarzu: my zaczęliśmy świętować walentynki już wcześniej, od wczoraj na walentynki z klubem pięć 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 Italia. Kilkanaście osób z klub pięć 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 integruje się w pięknej alpejskiej scenerii. Mam też dla was dobre wieści. Będą kolejne spotkania klubowiczów nad jeziorem Iseo. Beata i wszyscy kochani klubowicze, jeżeli tego słuchacie może teraz, to wam życzę szampańskiej zabawy, wielu, wielu przygód. Cieszcie się życiem, bo ono jest takie piękne. A szczególnie, kiedy robimy sobie coś tak cudownego, że jedziemy nad jezioro Iseo, żeby spędzić tam czas razem z innymi cudownymi ludźmi. Może będziecie morsować, może będziecie wędrować. Po prostu cieszcie się życiem, ile tylko się da, bo mamy przecież tylko jedno. Ale o tym mówię na koniec zazwyczaj. Także ja tylko powiem, jak tylko Beata będzie organizowała kolejne, a ja nie będę na żadnym wyjeździe, tak jak teraz, to uwaga, możesz się, Beata, liczyć z tym, że ja będę tam jednym z gości. Piękny tekst napisała Anna Janczura, tak bliski mojemu sercu, ponieważ jesteśmy w tygodniu z życzliwością, mówiliśmy o tym i dostałeś takie zadanie domowe. Napisz mi proszę w komentarzu, czy realizujesz to zadanie domowe, żeby ten weekend był dla ciebie egoistyczny, żeby po prostu być w ciągu całego weekendu przede wszystkim życzliwym dla siebie. Być może spełnić jakieś drobne marzenie, czy sprawić sobie drobną przyjemność, albo może po prostu zaplanować coś absolutnie wyjątkowego. Ania Janczura napisała coś, co rezonuje ze mną. Życie, pisze Ania, jest zbyt krótkie, aby pić niedobrą kawę. Nie uśmiechać się, nie być szczęśliwym, a nawet czasem spontanicznym lub szalonym.
Życie jest zbyt piękne, aby pozostać przy toksycznych i niewdzięcznych ludziach, którzy mają zły wpływ na twoje samopoczucie. Niestety, jest tylko jedno. Stety, może stety. I nie ma na co czekać, by nie czerpać życia całymi garściami. Ty wybierasz drogę, którą chcesz iść. A wybierając dobrą drogę, pokochasz życie i osiągniesz własne szczęście, bo tylko, tylko ty decydujesz o swoim życiu i możesz go tworzyć w pełni świadomie. Pokochaj życie i raduj się obfitością i dostatkiem. Bądź wdzięczna, że możesz się budzić każdego ranka z klubem pięć pięć pięć, aby rozpocząć każdy nowy, piękny, wspaniały dzień. To już ja dodałem te przymiotniki. Ale Aniu, dziękuję ci za to, co napisałaś, bo, bo taka jest moja intencja. Chcę, aby chcę cię budzić każdego dnia do pięknego, spełnionego życia. A o spełnionym życiu jeszcze dzisiaj będzie. Zazwyczaj, ponieważ dopiero minęło dziesięć minut klubu pięć pięć pięć, ale i zazwyczaj dopiero dziesięć po jest historia, ale jest dzisiaj inaczej po prostu. W związku z czym nie będzie aż tylu komentarzy. A przeczytam ci historię, którą wysłała Ania Remisz. To ta, która podsyła mi tak często historię. Wysłała mi historię, która znowu rezonuje bardzo mocno z naszym, z naszą filozofią, z tygodniem, w którym mówimy o, o życzliwości do siebie. Ja bym powiedział tutaj, że przez tę historię przebija taka gigantyczna ufność do życia. Takie cudowne nastawienie, że życie jest piękne. Ale posłuchaj tej historii. Ja teraz wyłączę Canona i włączę kolejną muzykę, żeby, żeby przeczytać ci tę piękną historię, którą wysłała mi Ania Remisz. Posłuchaj proszę. Piękna, pachnąca osiemdziesięciotrzyletnia starsza kobieta, całkowicie ubrana każdego ranka punktualnie o ósmej rano, z modnymi włosami i idealnie nakład-, nałożonym makijażem, przenosi się dziś do domu opieki. Jej mąż niedawno zmarł, co wywołało tę sytuację, spowodowało przeprowadzkę właśnie do domu opieki. Po wielu godzinach cierpliwego czekania w holu przytułku uśmiechnęła się słodko, kiedy powiedziano jej, że pokój dla niej jest gotowy. W czasie przemieszczania się w stronę windy otrzymała dodatkowy opis swojego małego pokoju, w tym zasłon, które wisiały w oknie. Uwielbiam to, powiedziała z entuzjazmem ośmioletniej dziewczynki, której właśnie dostarczono nowe zwierzaki.
Pani Jones, nie widziała pani jeszcze pokoju, proszę poczekać. To nieważne, odpowiedziała. Szczęście to coś, o czym decydujesz z czasem. To, czy podoba mi się mój pokój, czy nie, nie zależy od tego, jak ułożone są meble. Zależy od tego, jak nastawię mój umysł. Już zdecydowałam, że mi się podoba. To decyzja, którą podejmuję każdego ranka, kiedy się budzę. Mam wybór. Mogę spędzić dzień w łóżku, powtarzając trudności, jakie mam z niedziałającymi częściami mojego ciała. Albo wstać z łóżka i być wdzięczna za części, które działają. Każdy dzień jest darem i dopóki moje oczy się mm, otworzą, otwierają, skupię się na nowym dniu i szczęśliwych wspomnieniach, które przechowywałam tylko ten jeden raz w życiu. Szczęście jest jak konto bankowe. Wypłacasz z niego to, co wpłaciłeś. Więc moja rada to, żebyś wpłacał dużo szczęścia na konto swojej pamięci. Zapamiętaj te pięć prostych zasad, aby być szczęśliwym. Po pierwsze, uwolnij swoje serce od nienawiści. Po drugie, uwolnij swój umysł od zmartwień. Po trzecie, po prostu żyj. Po czwarte, dawaj więcej. I po piąte, spodziewaj się mniej. Jeżeli prawdą jest to, co ta starsza pani powiedziała, że wypłacasz z tego swojego konta z czasem to, co na niego wpłaciłeś, to rzeczywiście mój apel codzienny, aby przeżywać każdy dzień wart katalogowania, będzie tego rodzaju wpłatą na twoje bankowe konto szczęścia. A zatem twoje zadanie dzisiaj jest wpłać dzisiaj ogromną kwotę na bankowe konto szczęścia twoje. Zdecyduj, zdecyduj proszę, jak ta starsza pani, że będzie to twój szczęśliwy dzień bez względu na to, co będzie się wydarzać. I że zapiszesz go na tym koncie jako plus. Do tego cię z serca namawiam. A ja już, ponieważ zapowiedziałem ci, że będzie dzisiaj o książce, być może pamiętasz jeszcze, kiedy wędrowałem do Santiago de Compostela w dwa tysiące dziewiętnastym roku, spotkałem grupę Niemców, którzy wędrowali z Niemiec do Hiszpanii. I jeden z nich podzielił się ze mną swoją historią, ponieważ bardzo dobrze znam język Goethego. Opowiedział mi, że pewnego dnia trafił na książkę, która nazywa się Café am Rande der Welt, czyli kawiarnia na końcu świata. Ja nie znałem tej książki, ani też autora, Johna Streleckiego, więc zacząłem poszukiwać, wędrując, mając przed sobą jeszcze bardzo y, y, dużo wędrówki do Hiszpanii. To było we Francji, pamiętam.
I zacząłem szukać audiobooka. Niestety okazało się, że audiobooka nie ma, ale ta książka już w Polsce została wydana nakładem wydawnictwa Aktywa, z którego zresztą właścicielem się później zaprzyjaźniłem. Ponieważ nie mogłem tej książki się z nią zapoznać, a bardzo mi na niej zależało, przeczytała mi pewna dziewczyna z Kassel, czytała mi tę książkę i wysyłała mi na Instagram. I w ten sposób zapoznałem się z tą książką, pokazałem ci ją wtedy w klubie pięć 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 z mojej wędrówki do Santiago i w międzyczasie ukazały się kolejne części kawiarni na końcu świata. Natomiast, co ważne, w pierwszej części w kawiarni na końcu świata w menu są trzy pytania, które chciałbym ci przypomnieć. Trzy pytania. Pierwsze, dlaczego tu jesteś? Drugie, czy boisz się śmierci? I wreszcie trzecie pytanie, czy prowadzisz spełnione życie? To było mniej więcej tak w przybliżeniu. Czy masz spełnione życie? I teraz uwaga, chcę ci pokazać dzisiaj książkę, którą naprawdę warto przeczytać. Ona się pokaże również w naszej, w naszym sklepie na stronach Heksagonu. Już wkrótce będzie do kupienia i tylko na razie póki co tam, a jest to czwarta część kawiarni na końcu świata, która końcem stycznia zeszła ze szczotek drukarskich i mam ją dzisiaj w ręku i mogę ci ją dzisiaj teraz pokazać. Książka autorstwa Johna Streleckiego, czwarta część kawiarni na końcu świata, która zatytułowana jest Czego nauczyłem się w kawiarni na końcu świata. Tak oto wygląda ta książka. Czego się nauczyłem w kawiarni na końcu świata, podtytuł właśnie Refleksje na temat spełnionego życia. A trzecie pytanie w pierwszej części właśnie brzmiało, czy twoje życie jest spełnione? Czy prowadzisz spełnione życie? Zadaj sobie może ty to pytanie dzisiaj. Czy twoje życie jest spełnione? Czy czujesz się spełniony w swoim życiu? A na okładce tej książki, tej właśnie tutaj książki, Czego się nauczyłem w kawiarni na końcu świata, jest napisane tak. John, czyli autor, zapisywał w zeszycie wszystko, co go zachwycało w podróżach i w zaciszu domu, co skłaniało go do myślenia i inspirowało. A teraz zadaję sobie pytanie, czego się nauczyłem. Odnoszący sukcesy autor zabiera nas do swojego świata i pozwala uczestniczyć w swoich obserwacjach, pomysłach i spostrzeżeniach na tematy takie jak miłość, przyjaźń, relacje, własna jaźń czy natura. Jego przemyślenia stymulują mnóstwo ludzi do działania, a także prowokują do myślenia i zmiany.
I dalej pisze autor, każdy czas jest odpowiedni, by poznać twórczość, która może zmienić twoje życie. John Strelecky przechodzi przez świat z otwartymi oczami. Od niego możemy się nauczyć postrzegać i na nowo odkrywać naszą codzienność w zupełnie nowy sposób. Mądrości, które inspirują ludzi na całym świecie, stają się drogowskazem dla ludzi w każdym wieku. I dalej pisze tym razem John Strelecky, każdy ma geniusz, każdy nauczył się rzeczy, które zmieniły jego życie. Każdy ma coś do powiedzenia. Do powiedzenia innym ludziom. Napisałem tę książkę, ponieważ jestem przekonany, że wszyscy będziemy się rozwijać i czerpać korzyści z dzielenia się tym, czego się nauczyliśmy. John Strelecky, Czego się nauczyłem w kawiarni na końcu świata. A zerknijmy jeszcze tylko na pewne teksty, fragmenty, które kilka takich naprawdę inspirujących znalazłem. Tylko teraz był tu jeden genialny na temat planowania i tenże mi właśnie zniknął niestety. Ale może, może, no nie, nie uda mi się go znaleźć. Nauczyłem się, pisze John Strelecky w swojej książce, że nic nie trwa wiecznie. Im więcej podróżuję i zwiedzam świat oraz im więcej uczę się historii, tym wyraźniej widzę, że cywilizacje przychodzą i odchodzą. Nauczyłem się, że dobrze jest się śmiać. Tak jest napisane w tej książce. Wypełnia to naszą duszę entuzjazmem. Inspiruje nasze ciało do samoleczenia i pomaga nam spojrzeć na sprawy z bardziej pozytywnej perspektywy. Łączy nas na nowo z tym, co może być celem życia. Cieszymy się cieszenia się właśnie nim. I dalej pisze John Strelecky, że nigdy wcześniej w historii ludzkości nie mieliśmy większego dostępu do rzeczy, które mogą nas rozśmieszyć. A jednak mamy dziś więcej osób zażywających antydepresanty niż kiedykolwiek w historii ludzkości. Od oglądania zabawnych seriali telewizyjnych, przez rozpoczynanie dnia zabawnym filmem na YouTubie, posłuchanie komediowego podcastu podczas dojazdu do pracy. Technologia zapewniła nam praktycznie niekończący się zasób zabawnych treści. Nie wspomnę już o możliwościach śmiania się z przyjaciółmi, z dziećmi czy z samych siebie. Możliwości są na wyciągnięcie ręki. To od nas zależy, czy wprowadzimy je do naszego codziennego życia. Piękna książka. Zachęcam Cię bardzo, bardzo serdecznie do tego, żeby, żeby ją po prostu kupić.
O, i znalazłem ten fragment, który jest taki piękny. Nauczyłem się, każdy w ogóle, każda strona zaczyna się od zdania nauczyłem się, że. Nauczyłem się, że w przypadku braku planu niewiele udaje się zrobić. Zbyt łatwo jest rozproszyć się każdym błyszczącym przedmiotem, który pojawia się na naszej drodze. Nasz mózg zbyt łatwo pozwala, aby rzeczy, które zapewniają szybkie skoki dopaminy, natychmiastową satysfakcję i zero długoterminowych korzyści, zabierały nasz czas i uwagę. Zbyt łatwo poświęcamy minuty na ważne sprawy innych ludzi, a nie na własne. Takich przemyśleń jest w tej książce ogromna ilość. Jest to sto osiemdziesiąt stron pięknych tekstów, pięknych spostrzeżeń. Czwarta część Kawiarni na końcu świata. Czego się nauczyłem w Kawiarni na końcu świata, czyli refleksje na temat spełnionego życia. No i tak, chyba wystarczy na dzisiaj, pomimo że jest troszeczkę krócej. Ja już powiem Ci tylko, że jutro będę robił wszystko, żeby nagrać ten filmik klubowy w innej scenerii. Może nagram go w ciągu dnia, na pięknym tle. Po prostu czegoś poszukam, ponieważ dzisiaj po prostu, no już wczoraj i, i dzisiaj rano mi zabrakło czasu, żeby zrobić to tak naprawdę na najwyższym poziomie. Ja mogę Ci tylko życzyć jeszcze pięknego, spełnionego weekendu. Pamiętaj, że to jest Twój weekend. Jest sobota, w związku z czym całe dwa dni przed Tobą. Zadbaj o to, aby był mocno egoistyczny, ten wyjątkowo, i pamiętaj, że mamy tylko jedno życie. Jeżeli je dobrze przeżyjemy, to w zupełności to wystarczy. Dlatego też rób z życia arcydzieło. Być może książka, którą Ci dzisiaj pokazałem, w jakimś stopniu przyczyni się do tego. A jutro, jutro w niedzielę o piątej pięćdziesiąt pięć na pewno w jakiejś formie się pojawię. Tak się złożyło, że internet jest tutaj niespecjalny, pomimo że specjalnie zakupiłem dodatkowo. Mogę go za to wrzucić po prostu ten filmik na godzinę piątą pięćdziesiąt pięć i być z Tobą na żywo, ale z drugiej strony. Dziękuję Ci za dzisiaj, za Twoją wyrozumiałość, za przepiękne komentarze pod e, wczorajszym klubem, kiedy ja byłem w drodze, a Ty z taką wyrozumiałością przyjąłeś to, że wrzuciłem ten film nie na żywo. I, i dobrze, i dobrze. I do zobaczenia o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć w niedzielę, jak co dzień w klubie pięć pięć pięć. Ściskam bardzo mocno. Pamiętaj, że czytanie ma sens i podałem Ci właśnie kolejną książkę do zbiorów, które można mieć po prostu w, swoich, w swoim domu. Do zobaczenia do jutra. Rób z życia arcydzieło. Trzymaj się. Cześć, cześć, cześć.
It's my lucky day, my lucky day.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Oh, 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 oh. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.